Długi weekend majowy spowoduje i atmosfera, i tutaj temperatura jak najbardziej będą sprzyjały temu, że właśnie sezon grillowy w niektórych domach już się rozpoczął, tak, my to obserwujemy. Aczkolwiek tam, gdzie mamy posesje prywatne, jeżeli są to działki ogrodzone i tereny, gdzie mają konkretnych właścicieli działek nieruchomości prywatnych, jest to sytuacja jasna, tak? Jeżeli to nie jest uciążliwe dla sąsiadów i taki grill gdzieś tam jest rozpalany w rogu nieruchomości, w rogu tej działki, jak najbardziej on jest dozwolony i tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań. Oczywiście, jeżeli jest to po 22, nie może to być zakłócenie ciszy nocnej, czy wrzaski, czy inne jakieś sytuacje, które będą notabene przeszkadzały mieszkańcom. Inna troszeczkę sytuacja jest, jeżeli chodzi o nasze zasoby, na przykład spółdzielni mieszkaniowej, czy choćby nawet bloki wspólnot mieszkaniowych. Tam konkretne regulaminy już regulują taką kwestię, aczkolwiek nie zabraniają palenia takich grilli na przykład na balkonach, czy gdzieś na lodżach, czy tarasach tych bloków. Niemniej jednak w każdym takim przypadku ja bym tutaj radził i proponował zwracać się z takim pytaniem do zarządcy terenu czy właściciela tego właśnie bloku czy wspólnoty, dlatego że są wewnętrzne, odrębne regulaminy, być może regulujące to. Jako takiego zakazu nie ma, ale to nie znaczy, że możemy robić tam, co nam się podoba, bo zdrowy rozsądek zawsze powinien podpowiadać takim osobom, że przede wszystkim nieuciążliwe to, co robimy, powinno być dla naszych sąsiadów, ci, którzy mieszkają pod nami, obok nas czy nad nami. A choćby nawet z tego względu, że zasady zachowania zasad przeciwpożarowych no, mówią i podpowiadają nam, że tutaj one są konkretne i te zasady są jasne. Grill jest to ogień otwarty, o ile będzie to tradycyjny grill, ogień otwarty i wiadomo, że podmuch wiatru może spowodować nie tylko ten smród, ten dym, który jest niekoniecznie każdemu mógłby sprzyjać i każdemu będzie odpowiedni, ale te iskry, ten popiół, który żarzący się tam węgiel może spowodować, że ta iskra latem czy już wiosną przy uchylonym oknie u sąsiada, którego może nie być w domu, może spowodować, że ta iskra wpadnie, a firanka, wiadomo, jest takim tworzywem, która może rzeczywiście od iskry spowodować powstanie pożaru. Więc tutaj my przestrzegamy przed zachowaniem takich zasad bezpieczeństwa przeciwpożarowego. Jeżeli chodzi o takie tereny otwarte, jak jakieś parki miejskie, jakieś skwery właśnie, gdzie ogólna taka jest dostępność osób czy naszych mieszkańców, też takiego zakazu nie ma, ale wiadomo, że każdy teren ma swojego właściciela, czy to będzie KZB, czy to będzie Gmina Miejska Legionowo, Na taką zgodę musi wyrazić właśnie zarządca terenu czy właściciel tego terenu. Mimo że on jest otwarty i ogólnodostępny, on jest otwarty w innym celu. No, grillowanie nie jest to jakby takie zajęcie czy takie zachowanie codziennego użytku, tak? My powinniśmy również skierować takie pytanie do zarządcy terenu. Nie jesteśmy od tego, żeby od razu karać, jeżeli jest pora na grilla. My też to rozumiemy, bo dlaczego mamy nie grillować na posesji, a jest zakaz gdzieś tam w parku, oczywiście przy zachowaniu wszystkich kanonów bezpieczeństwa, ale tutaj zalecam i przede wszystkim odnoszę się do tego, że przede wszystkim zgoda terenu. Jeżeli zarządca terenu wyrazi zgodę, jakby też bierze na siebie odpowiedzialność taką, że ten grill tam będzie, a co będzie później, oczywiście ten zarządca terenu również odpowiada.